Zapraszam na pierwszy odcinek cyklu pod tytułem Drabina sztuki. Dzień dobry, nazywam się Piotr Szymon Mańczak i od niedawna pracuję w Domu Sztuki Gdańskiego Archipelagu Kultury. Dziś opowiem Wam o punkcie. Niestety nie w sensie sportowym, bo na tym nie znam się najlepiej, i nie w sensie matematycznym, bo o tym prawdopodobnie mogliście posłuchać w szkole. Dziś opowiem Wam o punkcie w sensie plastycznym. W każdym kolejnym odcinku Drabiny Sztuki będziemy brać na warsztat jedno lub dwa słowa bądź pojęcia, których używamy do tego, aby mówić o tym, co widzimy. Nie musi to być sztuka, może to być na przykład widok z okna. Celem tych spotkań będzie zbudowanie języka i nauczenie się opisywania świata tego, który jest przed naszymi oczami, tego wszystkiego, co możemy wokół siebie zaobserwować w taki sposób, jak mówią o tym artyści, na przykład malarze bądź rzeźbiarze. Mam nadzieję, że po kilku naszych spotkaniach każdy z Was będzie mógł spokojnie pójść do galerii bądź na wernisaż i porozmawiać z artystą o tym, jak wyglądają jego prace, jak równy z równym. Jeżeli więc czujesz, że jesteś jak bohater przykrego dowcipu o tym, że faceci znają tylko trzy kolory, nie martw się, jest dla ciebie nadzieja. Ze mną nauczysz się rozmawiać o kolorach nawet z kobietą. Wyjaśniam. Jeżeli wylosować 18 osób, które nie widzą kolorów poprawnie, będzie wśród nich 17 mężczyzn i tylko jedna kobieta. Średnio, statystycznie. A więc pierwsza zasada rozmawiania o kolorach. Nigdy nie daj się wciągnąć w dyskusję o tym, czy coś jest zielone czy niebieskie. Koniec. Kropka. Koniec, kropka. To wyrażenie wskazuje na funkcję, którą ma punkt w piśmie. Alfabet odwzorowuje dźwięki mowy, ale mowa to nie tylko to, co mówimy. To również te momenty, kiedy milczymy. I tak krótką przerwę można odwzorować przy pomocy przecinka. Trochę dłuższą przy pomocy półpauzy albo myślnika. Ale podstawowym, uniwersalnym znakiem tej ciszy, tego milczenia jest punkt. W swojej klasycznej już książce Punkt i linia a płaszczyzna Wasyl Kandyński pisał, że punkt jest łącznikiem między dwoma światami. Z jednej strony reprezentuje nicość, czyli ciszę, nieistnienie dźwięku. Z drugiej jednak jest znakiem, czyli czymś, jak gdyby najskromniejszą możliwą literą. Podobnie w malarstwie. Podstawowym elementem obrazu jest punkt, bo nie da się namalować niczego mniejszego ani mniej widocznego niż on. W końcu bardziej podstawowa od maleńkiej kropki jest tylko mniejsza kropka.
Widać więc, że wszystko zależy od tego, z czym porównamy rzecz, którą chcielibyśmy punktem nazwać. Jezioro Zajęcze, które mamy na Stogach, w dużym powiększeniu rozlewa się na cały ekran. Jeżeli jednak zmienić skalę mapy, staje się punkcikiem. Czyli punkt jak gdyby nie istnieje, a przynajmniej bardzo mało istnieje, bo jest maleńki. Z drugiej strony, jeżeli zebrać dostatecznie dużo punktów, to mamy coś. Tak jak na teście, kiedy za wszelką cenę staramy się zdobyć każdą możliwą poprawną odpowiedź, nawet wartą pół punkta, żeby uzyskać zaliczenie. W końcu ziarnko do ziarnka i... A więc z dostatecznie dużej ilości prawie niczego da się zrobić coś. Pora na kontrowersję. Pokażę Wam obraz, po zobaczeniu którego być może zapytacie, to ma być sztuka? Przed Wami największe osiągnięcie nurtu zwanego suprematyzmem, czyli czarny kwadrat na białym tle. Czarny kwadrat na białym tle Kazimierza Malewicza to faktycznie obraz, przy którym można się zastanawiać, co takiego nadzwyczajnego w nim jest, że wszedł do historii sztuki i jest jednym z najbardziej znanych dzieł nowoczesności. Jak to jednak bywa ze sztuką XX wieku, nie da się jej rozpatrywać w oderwaniu od kontekstu. A kontekst jest taki, że Malewicz poszukiwał malarskiego atomu, czyli właśnie podstawowej jednostki budującej obraz. I zobaczcie, czy naprawdę nie ma nic imponującego w tym, że już w 1914 roku, w czasie kiedy w powszechnym użyciu były telegrafy i alfabet Morsa, Kazimierz Malewicz przewidział, że 100 lat później duża część z nas przez kilka godzin dziennie będzie patrzeć na piksele? Dziś to piksele są podstawowym budulcem prawie każdego sztucznego obrazu, na który patrzymy, bo prawie każdy sztuczny obraz, na który dzisiaj patrzymy, jest obrazem cyfrowym. Mówiąc sztuczny, mam na myśli oczywiście każdy wytworzony przez człowieka, każdy za wyjątkiem tego, który naturalnie powstaje w naszych oczach, kiedy patrzymy na świat. Ale pamiętajmy, że naszą rozmowę o punkcie zaczęliśmy od kropki, która w pewnym przybliżeniu jest po prostu maleńkim kołem. I chociaż idealny punkt nie ma wymiaru, jest bardzo mały i prawie nie istnieje, to w prawdziwym życiu przecież istnieje, w związku z czym może mieć różne kształty. Koła, kwadratu, trójkąta albo czegoś mniej zdefiniowanego, jakiś nieregularny kształt.
Zostawiam Was zatem z pytaniem. Czy piksele monitorów i innych wyświetlaczy zawsze muszą mieć kształt idealnego kwadratu? Odpowiedź w następnym odcinku. Do zobaczenia!